Jest to bardzo wręcz ultra rzadka wada. Dopiero po licznych już naprawdę problemach złożyłam orzeczenie i wtedy też pojawił się pomysł o fundacji. Ponad rok czasu, półtora roku szukałam fundacji, która nie tylko zakłada subkonto, ale także pomaga znaleźć specjalistów nie tylko w Polsce, ale i za granicą, czyli tak stara się kompleksowo pomóc. Fundacja y, pomaga i pod względem y, wsparcia psychicznego. Bardzo dużo rozmawiamy na temat y, schorzeń y, Zuzi, na temat jej rozwoju, na temat psychiki malutkiej.
Ja idziemy.
Refundują przejazdy do szpitali, powroty, y, hotel, refundują leki.
Szukaj Zasiukę.
Jaki lekarz ewentualnie mógłby pomóc ze względu na ilość schorzeń Zuzi, bo już też w pewnym momencie, mając osiemnastu lekarzy, rodzic się bardzo gubi, bo w Polsce nam zaczynają odmawiać pomocy. Znaczy nie tyle co odmawiać, co mówić, że Zuzia jest dla nich sporą zagadką i wymaga naprawdę szerokiego spojrzenia na całościowego na y, swoje schorzenia. Mi wręcz słów brakuje, żeby opisać to, jak bardzo jestem im wdzięczna za dotychczasową pomoc.
Pani.